Co było dalej to seria, która jest dalszym ciągiem naszej starej serii historii graczy, w której to opowiadamy o dalszych losach graczy, które wydarzyły się po naszych materiałach. Jeżeli nie widzieliście naszej poprzedniej historii tego zawodnika, zachęcamy do obejrzenia, link w opisie. Filip Neo Kubski to z pewnością legendarna postać nie tylko na naszej polskiej scenie, ale również w świecie sportów elektronicznych. dwa tysiące piętnasty rok był jego najlepszym rokiem pod względem występów indywidualnych w C S G O. Jego starania były nawet docenione przez witrynę H L T V, otrzymując siedemnaste miejsce w ich rankingu. Dla Virtusów ten czas był naprawdę bardzo dobry. W Katowicach zajęli dobre trzecie, czwarte miejsce, ulegając dopiero Fnatic, którzy w tamtym czasie dominowali. Poza tym zdobywali czołowe lokaty w największych turniejach na świecie. Po prostu Virtusi trzymali się w czołówce i raczej nic nie wskazywało na to, że coś ich z tej czołówki zrzuci. Nadszedł kolejny major, E S L One Cologne dwa tysiące piętnaście i ponownie Virtusi zajęli świetne trzecie, czwarte miejsce. Byli naprawdę stabilną drużyną. dwa tysiące piętnasty rok zakończyli trzecim, czwartym miejscem na C S G O Champions League sezon drugi. Warto też podkreślić, że w tym roku bardzo dużo działo się pod względem zaplecza trenerskiego. W końcu ich formację zasilił Kuben. Niestety, ale później z każdym kolejnym miesiącem Virtus Pro wydawało się coraz słabsze wraz z Neo, który również obniżał swoje loty pod względem indywidualnym. Zdecydowanie brakowało mu tej pewności siebie, jak chociażby za czasów jeden sześć. W najważniejszym dla nich turnieju w Katowicach było już gorzej niż rok temu. Tym razem ich przygoda z tymi zawodami zakończyła się na ćwierćfinale, ponownie ulegając drużynie Fnatic. Majora organizowanego przez M L G zagrali stabilnie, kończąc ostatecznie na piątym, ósmym miejscu. Wciąż V P utrzymywało się w czołówce, chociaż nie było to już tak pewne miejsce jak wcześniej. Zaczęło powstawać coraz więcej formacji, które zaczynały prześcigać Virtus Pro pod względem gry taktycznej i indywidualnej. Miało się wrażenie, jakby Virtusi nieco się zatrzymali, bo ich stare zagrania niestety nie przynosiły już żadnych efektów. Polacy bardzo często kombinowali z różnymi pozycjami. Raz Snax został prowadzącym, aby ponownie tę rolę pozostawić Neo. I tak to wszystko próbowano ratować, widząc, w jaką stronę zmierza ta drużyna. No i to wychodziło. W Kolonii na Majorze Virtusi szli jak burza aż do półfinału, gdzie lepsi okazali się zawodnicy S K Gaming. Mimo wszystko ludzie byli o nich spokojni. Potem fenomenalne pierwsze miejsce na E-League sezon pierwszy. No i po drodze mieliśmy jeszcze wiele innych świetnych rezultatów. Po prostu mimo problemów Virtusi wciąż jakoś sobie z nimi radzili. Pod koniec dwa tysiące szesnastego roku Neo zaliczył ostatecznie rating zero dziewięćdziesiąt pięć, który był jak najbardziej dobry, zważywszy na jego rolę w drużynie. Nastąpił rok dwa tysiące siedemnasty. Wszystko rozpoczęło się od W E S C dwa tysiące szesnaście, gdzie Virtusi ostatecznie zajęli trzecie miejsce. Był to ważny turniej pod tym względem, że pierwszy raz Virtus Pro przegrało z polską drużyną na lanie, było to Team Kinguin, które pokonało Virtusów dwa zero. Co ciekawe, Neo był jednym z najlepszych zawodników z Virtus Pro w przypadku tego lana. Zatem początek pod względem indywidualnym był na pewno obiecujący. Również ELEAGUE Major Atlanta dwa tysiące siedemnaście jak najbardziej można zaliczyć do udanych, gdzie po pamiętnym finale na Astralis ostatecznie Virtus Pro przegrało jeden do dwóch w mapach. Pewnie ten train do dzisiaj śni się u niejednego fana V P.
Pistol is out, trying to catch the last one, but he's hidden in the smoke. The criminal, as he's waiting to try and find an angle to get right, maybe upgrade his gun. He's done exactly that. Dropped both of them and finds the A K back, but his entire team have made up the round. It doesn't matter. Neo, three, make that four kills with a nade.
Take the shot instead, and that's gonna leave the man advantage in favor of Team Spirit, and also, also opening up that A bomb site potentially for attack, leaving it vulnerable. Neo has to go big, does find two. That's all that he needs to do in that situation. Is Coldy, though, soon to be caught out. Neo does manage to find him there, and now uh, Soptic, Soptfic, sorry, is gonna have picked up the A K forty-seven, uh, sorry, the A W P.
Później Neo wraz z Virtus Pro pojawił się na DreamHack Masters Las Vegas dwa tysiące siedemnaście, którego udało im się zwyciężyć. Początek tego roku był naprawdę niesamowity i nic nie wskazywało na to, że coś może pójść nie tak. A jednak. Wszystko zaczęło się od feralnego I E M u w Katowicach, gdzie Virtusom po zaciekłej walce nie udało się wyjść z grupy. Widać było, że byli niesamowicie rozbici po tym turnieju. W końcu był to jeden z ich najważniejszych celów w roku. Nastąpiły kolejne zawody i kolejne porażki. Virtusi zaczęli się zatracać. Prawdziwe odkucie nastąpiło na P G L Major Kraków dwa tysiące siedemnaście, gdzie Polacy zmyli z siebie tę porażkę na I E M ie, tym razem dochodząc do półfinału przed polską publicznością. Dalsza część roku jednak była dla nich beznadziejna, z kilkoma malutkimi przebłyskami. Polscy kibice myśleli jednak, że to tylko przejściowy okres i rok dwa tysiące osiemnasty będzie o wiele lepszy. Filip Kubski zakończył rok dwa tysiące siedemnasty z ratingiem zero dziewięćdziesiąt osiem. Był zdecydowanie na stabilnym poziomie, no i w końcu nastąpił dwa tysiące osiemnasty rok, który miał być o wiele lepszy od poprzedniego, a wyszło na to, że był z pewnością rewolucyjny w negatywny sposób. Tym razem Major w Bostonie kompletnie nie wyszedł Virtusom, kończąc zawody na piętnastym szesnastym miejscu i będąc tym samym najgorszą drużyną tego turnieju. Na reakcję nie trzeba było długo czekać. Na początku lutego dwa tysiące osiemnastego roku z zespołem pożegnała się legenda Wiktor taz Wojtas. Jego miejsce zastąpił Michu, który miał być lekiem na wszystkie kłopoty. Na pewien moment był on jedynie na okres próbny, jednak dwudziestego drugiego marca został stałym członkiem Virtus Pro. Na Faceit Major London dwa tysiące osiemnaście było jednak jeszcze gorzej, kończąc zawody na dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym miejscu. Zmiana Taza na Micha jeszcze bardziej zaczęła pogłębiać kryzys w Virtus Pro. Nie był to już ten sam zespół jak w latach dwa tysiące czternastym dwa tysiące szesnastym. Zaczęły się kolejne zmiany. W czerwcu Snax odszedł do mousesports, pozostawiając Virtus Pro z tyłu. Morels dołączył do W P jako stand-in. Kryzys się pogłębiał i praktycznie od momentu wyrzucenia Taza wszystko się sypało. Przez chwilę w roli analityka wszedł Kubik, który widać było, że dosyć dobrze pomagał swojemu zespołowi. Mimo wszystko to nie wystarczyło, potem do formacji dołączył jeszcze Snatchy, zastępując Morelza. Aby chwilę później Morels powrócił w miejsce Białego, który nie widział sensu gry w tym zespole.
Pogmatwana sytuacja dawała się we znaki każdemu. Ostatecznie trzynastego grudnia cały skład C S G O wyleciał z organizacji. Tym samym po prawie pięciu latach reprezentowania Neo był zmuszony opuścić szeregi Virtus Pro. Od tamtej pory Neo można było oglądać w Heroic jako stand-ina, czy też na polskiej scenie w bardzo wielu zróżnicowanych miksach, takich jak Proche czy też Youngsters. Zdecydowanie Filip nie miał zamiaru odpoczywać. Zdecydowanie Filip nie miał zamiaru... Aha, to już czytałem. Niespodziewanie dostał on ofertę od FaZe Clanu, które jest w dołku i potrzebowało pomocy od naprawdę doświadczonej osoby. Neo wydawał się najlepszą opcją. Oczywiście ofertę zaakceptował i na ten moment wraz z Guardianem, Olofmeisterem, NiKo oraz Rainem przygotowuje się do zbliżającego się Majora w Berlinie. Jak na razie ich wyniki z Neo w składzie są mieszane, a najlepszym występem okazało się trzecie czwarte miejsce na DreamHack Masters Dallas dwa tysiące dziewiętnaście. Czy według Was Neo doprowadzi FaZe przynajmniej do półfinału? Piszcie w komentarzach. A w tym materiale byłoby na tyle. Pamiętajcie o naszym pytaniu z początku filmu, no i nie zapomnijcie o pozostawieniu po sobie łapki w górę oraz subskrypcji, jeżeli ten film Wam się spodobał. Dziękujemy za wasze